Czołem brygaderia, jest ze mną Mario.
Siema.
Siema wariacie. Dostałem od niego w prezencie takie laserkowe yy, wodery, akurat tylko rozmiar mniejszy, moje większe jemu oddam, a ja mam mniejsze. E, jesteśmy w tym miejscu, gdzie właśnie pierwszy raz tego wariata spotkałem.
Kurzuję.
Na ujściu jeziórki, tam jest Wisła, tu jest jeziórka. I tutaj kiedyś żeśmy rzucali, ja rzucałem słabym magnesem, co młotek wyłowiłem. Ogólnie tutaj zaczynałem swoją pierwszą karierę, jeśli chodzi o magnesy. E, no, nie licząc pierwszej zaczepki, co bym prawie magnes stracił, bo e, są metalowe te, nie kotwy, te, żeby brzegi się nie obsuwały. Więc idziemy fajnie, ciepło, ja dzisiaj w takich laczkach jestem. No, laczki tak będę ściągał. O, tamtą tamę zlikwidowali. Fajnie to wygląda, tam widać nawet te metalowe te, tego, tamtego. Ale to jest fajnie. No i wreszcie nie jest most kolejowy, więc coś się może dzisiaj innego wydrapić niż yy, kolejówka. To rozebrali. Tam jest plaża, tam poniżej tych kamieni to nawet nie schodzę, bo jest piach, Wisła. To tam to raczej już nic nie będzie. No dobra. Tutaj wtedy żeśmy latali, też było parę fantów, ale to było wszystko rzucane. A teraz będziemy wchodzić do wody. No dobra, więc ja się przebieram w majcioszki i widzimy się już w wodzie. Już, ty! Co to jest? Jakiś chyba kabel. Lina stalowa. I to długa. Lina stalowa. Powiem wam, kompletnie tutaj nic nie ma. Tu jest wszędzie piach. Dwa lata temu jak byliśmy tutaj, rzucaliśmy to, a to gwoździki, a to to, a to sram to. Czy coś wychodziło, a teraz tu nie ma nic, bo jest wszędzie piach. I tylko włosy teściowe, jak to Mariusz mówi. No nie ma nic, nawet gwoździka nie wyciągnąłem. <laughs> Ale fajnie się chodzi po tym piasku. Inaczej niż po mule, ale też nie jest za, za ciekawe. No to cóż, trzeba pojechać w inne miejsce. Tam widać tylko te, te, te łapki. Dawaj panie!
Jedziemy.
Zmiana miejsca, o, flippy flap, siedzimy sobie w tych woderkach.
Pomarańczowy.
Siema Eniu! <laughs> Znasz go?
Da!
No, spoko ziomek jest, nie?
Piłem z nim przecież, kurwa.
No. <laughs> Zaraz. O, tam jest krzyżyk. Pamiętajcie, przed przyjazdem stop. Z pociągiem nie ma żartów. Tutaj taka mała smródka, taka objazdówka dzisiaj. Więc dzisiaj trochę mostów zaliczymy. Zobaczymy, czy tutaj coś będzie w ogóle. Taki potoczek. Widzę, tutaj bober już swoje zrobił. No. O, tu jakieś kamyczki powyciągane. No dobra. Jak coś będzie, to wam nagram. Pyk. Jedna się trafiła. I tam kawałek blaszki się trafił. No. O, najlepiej, bo te wodery mają y, czuby y, zbrojone. I nieuważne chodzenie sprawia, że się przyczepią. Tak jest, tu jeszcze trzeba trochę podkopać. Co?
Ty ja mam to
No dobra. O. Nakrętka. Coś się trafia. Jakiś taki dziwoląg. Och, wracaj tu. Normalnie w mule jak dzika świnia bagienna. Znalazłem linę stalową. Tylko tam się udało wyciągnąć. O, taki kawał. To Mariuszowi dam w prezencie. Mariuszku, daję ci w prezencie linę stalową.
Bardzo dziękuję.
Zobacz.
Piękna.
Jaki ten.
Ja moja ulubiona.
Uh. Kolejny mościk. Zmiana. To miejsce powinniście pamiętać. Kto oglądał pierwszy połowy magnesem, to pamięta, jak tutaj gruby latał. Trochę fantów się znajdowało tutaj. O, coś się trafia. Ty, zobacz.
A patrz u mnie. U mnie jakiś izolator.
No, a ja mam całą garść jakichś tych pręcików.
No, akupunktury.
Ta. Dobra. O, o, panie. Gruba ryba. O. O. Ciąg dalszy. Ty, to tak jak pręty od siaty.
No, dokładnie.
Ty, jest tego tutaj. Zobacz, cały czas to wyciągam.
No, ale wielkie.
Co?
Nie do wyjęcia.
Skąd wiesz, że nie do wyjęcia?
Bo to jest beton. Chuj, on waży na tonach.
Ja już łapy wkładam, zobacz, pa. Siatka. Resztki po siatce.
Dobra, miejsce numer trzy. Kiedyś tutaj łowiłem sobie widełko.
Zobacz.
Ten łowił właśnie akupunkturę się milion, milion gwoździ. I zobaczcie, woda opadła.
No.
Teraz się brać do roboty.
I chociaż nie śmierdzi tym, łajnem.
No właśnie.
Jest cały czas tego.
Rolniczka Krzysiu.
A ja mam Pręcisława. Ach, o ty kurwa. O. Ładny pręcik, ale tak się ciepła woda, to można się schlupać. O, zobacz. Patrz, panie. Ach. Rurka. Taka na wpół pełna, ale może być. Tutaj musiał kiedyś, musiała iść kiedyś kolej wąskotorowa. Ja znalazłem mocowanie. Mm, teraz znalazłem zbrojony beton. O, patrz, jaki ładny fant.
Piękny.
A ja miałem nita.
Mariusz miał nita, ja teraz znalazłem gwóźdź kolejowy. No. To jest...
Ja mam, patrz, co mam. Zobacz, jaki piękny tulipan.
A.
Ale patrz, to jest miedziucha.
No.
Ile miedziucha?
On tam siedzi i miedziuchę klepie, a podobno magnes miedziuchę nie wyciąga.
Zobacz, wyciągam takiego pięknego kwiatka.
Tak mówią.
Tyle miedziuchy. Na nie trzeba nic klepać.
<laughs> Nie trzeba nic klepać. To jest pilnik.
A tu u mnie, widzisz?
Widzisz?
Kawałek blachy.
No. Cały czas coś się tu trafia.
O, taki Berlin.
Od jedynki do dziewiątki. Zobacz, jaki zabytek znalazłem.
Co jest?
Nie wiem, numery są. Od jedynki do dziewiątki. Widziałeś?
Nie wiem.
Od jedynki do dziewiątki. Nie wiem, co to jest.
Patrz.
No. Czekaj, bo tu... A magnes się świeci. Widzisz? Zobacz. Nie wiem, co to. Może widzowie będą wiedzieli, co to za staroć.
No nie mam pojęcia.
Też nie wiem.
Zajebiste.
Jeszcze cyferki takie z P R L-u. Patrzcie, stare kółko. Stare kółeczko. Tu mam dowód na to, że tu był most kolejowy. Na oko znalazłem pręcior. O. Ach. Takie pręty są przy mostach kolejowych. Od kolejówy. Jakiś sznurek jest. To jest od kolejówy, bardzo stary. Tak. Jakiś sznureczek. Ja się namęczyłem. Siedział twardo. No. Łyk. Tu jest tych fantów. O. Pręty. Pręciszki, gwoździe. Wszystko tu jest. Lot. I teraz twardy dowód, że tu był most kolejowy kiedyś. Patrzcie. Śruba.
A piękne.
Twardy dowód, że tutaj był most kolejowy. Najbliższy most jest oddalony stąd o jakieś pięć kilometrów kolejowy.
No. W lewo i w prawo, tu nic nie ma.
Były most. No. Mariusz coś tam ma. Tam grzdylek płynie na Geronimo na kajaku.
A wyklasnął tym <laughs> pagajem.
<laughs> Szpagajem się chlapnął. Na razie drobnica. Coś tam masz?
Tak.
Użyczył mi lagi. A tu coś jest. A tu coś jest. I... I... Co to jest? Trzymaj.
Ty, ja nie wiem, co to jest.
To nie jest skarb, to jest jakiś...
To telewizja jakaś.
Nie wiem. Uuu, jakiś... A jak były tam monety i wypukałem?
Jakiś nocnik.
Wiem, to jest skrzynka elektryczna. Bo ebonit.
No, tak. Stykuwa.
O.
Widziałeś? Tu jeszcze pręt jest, ale nie mogę go wyciągnąć. O.
Kurwa.
Butelczynka. Tu jest ładny pręt, ale...
Ładnego sępa. Jak telewizor. Kurwa, jest tutaj teraz.
Ha.
I zobacz.
Ty, zobacz. Zobacz, mord. Zobacz, mordo, co ja tu mam.
Co to jest, ty? Ja pierdzielę.
Nie wiem.
Ale wielkie.
No.
Nie mam pojęcia. Ja nie mam pojęcia, co to jest w ogóle. A już wiem. Ogrodzenie, panie. Zobacz, tu jest zakończenie ogrodzenia.
No.
To jest taka ozdóbka, żeby to się łbem nie walnąć.
A. Uwaga. Spoko. Czekajcie. O. O. Zostałem bohaterem dnia dzisiejszego, Mariuszku. Zostałem bohaterem dzisiejszego dnia. Rurę od odkurzacza P dwa tysiące. To jeszcze taki stary kwadratowy odkurzacz był kiedyś do tego. Gardzisz? Rura od odkurzacza nawet jest. Wszystko tu się zdrawić. Idę mu tam pomóc, bo bidny się męczy, powiedział, że jak wyciągnę tą sztabkę złota, to mi ją odda, a sam nie weźmie nic. Powiedział, że się podzieli. Taki jest. Wariat.
Rower?
Nie. Chyba wózek i gdzieś magnes zapodziałem. O Jezu.
A jest! A ja go szukam, on tu się przyczepił. Wózek znalazłem. Dlatego jest pomalowany na pomarańczowo. Bo go widać. Zobacz. Wózek.
Pięknie chyba.
Stary.
Ja sam chcę powiedzieć.
Stary. Dziecięcy wózek. Pójdzie na złom. Uff. A ty dalej tam wojujesz? Oh. Jak ci mam pomóc? Co?
Powiem wam, powiem wam tak, kochani moi, że
Mariusz Wielki Drąg wymiękł.
około godziny wchodzę to jest.
Ile? <laughs> Kocham cię, mordeczko moja.
Ja cię też kocham.
Zobacz, kolejowy ten.
No.
Kurwa, gościu mówi, że tu nie było nigdy. Jaki nie było? Musiało być. Jest, tylko jeszcze podkład zostanie do znalezienia. Mariusz tam maszyna, ale powiedział, że rąk nie brudzi sobie i nie wkłada do wody.
Tak, w ogóle.
Uff. Patrz. Hak. Z liną. Jaka to melodia. Ludzie chodzą górą mostem i wiedzą, kto tu śpiewa im na dole.
Jakiś idiota.
Zaczniemy nucić niedługo piosenki i kto odgadnie, wygrywa talon na dziewczynki i balon. No ale ten pan, co tutaj przyszedł, mówi, że tu jest od groma szkieł. Miał rację. Jest od groma szkieł. Hmm, jeden terabajt.
To.
W D. Dysk. I to z tych lepszych.
O panie.
No. Coś tam musiało być, skoro ktoś to do wody wrzucił. Jakieś fikołki. Do wody czegoś tam. A bo jak ktoś ma dobry dysk, to nie wyrzuca do wody. Nie? Ło. Ale zielska. To nie jest czajnik.
No ten, no, żelazko.
Żelazko.
Identyczny.
Żelazko znalazłem.
Ale zajebiste.
I to chyba było to, co kiedyś...
Na duszę, proszę pana. Z tyłu masz klapkę, z tyłu tutaj się podało. O, tutaj właśnie, o, o, o.
Aha, to już jest otwarte. Znalazłem żelazko na duszę.
Najbardziej.
Bon voyage! Dobra, niech pilnuje. Ale fancik stary.
No.
Miedziuszka, ty.
O, na łódko.
No łocko. Znalazłem coś bardzo dziwnego. Na początku myślałem, że to jest nabój do pistoletów gazowych. Później myślałem, że to może być jakiś pocisk. Ale no właśnie nie, bo tu jest puszczony sznurek i tak jakby to było e, jakiś rzemyk i to było na szyi, tak wisiało. Nie wiem, może to była jakaś blokada czy co? Nie mam pojęcia. Coś dziwnego. No cóż. Myślałem, że to się da odkręcić, a o!
Co?
To idzie odkręcić. Idzie odkręcić.
I to udało się?
No. Hmm. No nic. Puste.
No powiem wam tak, zacząłem po prostu ogarniać te kamienie. Taki łącznik.
Puste. Nie wiem.
A tu taka płyteczka. Wszystko jest pod kamieniami.
Dziwne, dziwne, dziwne znalezisko. O, góra też idzie. Jestem ciekawy.
Mam miejsce, ale mam odkrywkowe miejsce typowo.
Co?
Mam odkrywkowe miejsce.
Tu jest jakaś spirala. Ciort wie, co to jest. Jak ktoś z was wie, to dajcie znać w komentarzu. I co to?
Podkładka, jak nic.
No, patrzcie. Najmniejsza podkładka kolejowa, jaką znalazłem. Tyci jak dłoń. No. Czyli tak, śruby duże, podkładki małe. Ciort wie, co to było. No, ale tam coś jeszcze jest, bo ja wa- walczyłem, aż pręt pogiąłem. Ta pogoda fajna, sprzyja. Ciepło, fajnie, woda ciepła. Tylko śmierdzi gównem. Scena na dzisiaj. Znalazłem szynę, ale trochę z nią powalczę, a nie obiecuję, że się uda. Ech.